Dzień dobry, ja nazywam się Arkadiusz Dziakowski, jestem z Wrocławia, z Malarskiej 25, jest to restauracja slow foodowa, ale mniejsza o to. Dzisiaj zajmiemy się gotowaniem pierwotnym tak zwanym, czyli związanym z ogniem i z popiołem. Kto będzie chciał, ja zapraszam do pomocy, będę wyjaśniał, co zrobić, co upiec, jak to upiec mniej więcej z wykorzystaniem tego oto ogniska, żeby nie mieć żadnych naczyń, nie będziemy mieli nic kompletnie. Ale dzisiaj wykorzystamy sobie choćby liście kapusty, w które będziemy zawijać pstrąga, będziemy zawijać warzywa, które mamy na stole, przeróżne, oraz zioła. Będziemy większość rzeczy dusić w popiele. Tak, będzie jedzenie takie stricte, że tak powiem, tak jak dawniej robili to ludzie, kiedy nie było jeszcze nic praktycznie. A my sobie spróbujemy dzisiaj pobawić się. Julka dzisiaj będzie robiła deser u nas, ale deser zacznie robić od zbierania owoców z krzaków. Od tego. Tak, z tego, czego będziesz chciała zrobić. Do tego będziesz miała jeszcze ser biały do wykorzystania. Wykorzystamy jeszcze miód i zrobimy prosty deser z wiejskim twarogiem, plus do tego świeże owoce, plus do tego miód. Co tu dodać? Nic więcej. Myślę, że odwali niezłą, dobrą robotę, że tak powiem, prostą. Także ja zapraszam Was do prostego gotowania, jeżeli chcecie, pytajcie o cokolwiek. Tutaj też mam fermentacje różne, kiszonki na sprzedaż. Dzisiaj kiszonki też będą tutaj na stole do próbowania, czyli jak marchew, pietruszka, nie, pietruszki nie mamy dzisiaj, mamy rzodkiewkę, mamy cebulę, mamy rabarbar kiszony, tam mamy jeszcze kapustę pekińską, kalafior. Jak ktoś ma ochotę, ja zapraszam do mnie, naprawdę. Powiem, co trzeba będzie robić i tyle. Jeżeli nie, biernie siedźcie. Tak powiem nawet, nie? No to bardzo, bardzo dobrze, nie? Proszę. Przede wszystkim na dzień dobry pobieramy sobie tą cebulę z tych części. Tutaj jest nóż, dobrze? I może ten szczypior też umyjemy. Kurczę, do ogniska.
Dobra.
Do ogniska. Mamy dzisiaj ogień, także w ognisku sobie to zrobimy. Ziemniaki też sobie zaraz tutaj przesypiemy. Nawet ja już zacznę popiołem je zasypywać, tylko muszę szpadel znaleźć, który mi ktoś zabrał. Zaraz, ja idę po szpadel i sobie to zrobimy. Tak, zdecydowanie tak. Jest nas dosyć sporo.
Idziemy zbierać owoce, chodź. Z dziewczynami do miski.
Chodź, chodź Piotr, chodź.
Chodź, idziemy. Chodź.
Tak, tu będziemy sobie robić ziemniaki, sypiemy na dolną warstwę. One będą z kwaśnym mlekiem później, prosto z ogniska. Kto nie lubi, ten niech nie je. Proste.
Aha.
Ja tak nawet.
Takie w ogóle nie my.
Ja nie mytę, ale co będziemy myć i popiołem zasypywać?
Aha, racja, racja.
Gdzie tu jest sens? Będzie skorupa się stworzy jakaś. Sobie ją obierzemy, do tego kwaśne mleko dostaniemy.
Aha.
Nie?
Czyli tu już jest żar, tak? W tym jest żar, aha.
Tak, pod spodem jest żar. Ja to jeszcze przysypię sobie żarem.
Aha. I tak na wierzch sypiesz?
Tak.
Aha.
Tutaj będę na wierzch sypał, a na górze będę sobie piekł w kapuście te warzywa.
Mhm. Aha.
W maśle razem z ziołami upieczemy.
No.
Do tego jeszcze ryby upieczemy. Ja też mam kurczaka, którego będziemy piec w tym.
No, no. Ale już też na wierzchu?
Także tak, na wierzchu, na wszystkim.
Na tym wszystkim? A, rany koguta. A długo te ziemniaki muszą w tym żarze być?
Ja myślę, że około 2 godzin może będą.
Aha, aha, aha.
Zobaczymy. Będziemy to sprawdzać.
Mhm. Ale to musisz zabrać chyba, nie? To polano.
Proszę?
Ono to polano będzie tutaj? Nie, wyciągnięte.
Nie, tutaj sobie damy. Ja sobie to będę.
To tylko chodzi o gorący popiół, prawda?
Tak, tak, o temperatury.
No tak jak się kiedyś w ognisku ziemniaki piekło, nie?
No dokładnie, dokładnie.
Wsadzało się jesienią i bach, do popiołu.
No tak, no dokładnie, no wszyscy piekli tak. Większość osób, którzy chodzili na ognisko jakieś.
Tak. No. Albo są z odpowiedniego czasu.
Tak, wszystko czas, czas. Ale fajnie wrócić do tego. No zamiast zrobić pokazy kulinarne jakieś ciekawe, to można coś takiego sobie zrobić.
Cudownie. Cudownie, cudownie.
Co będzie o wiele prostsze, o wiele lepsze.
Ekscytujące bardziej.
No zdecydowanie takie jedzenie. To się jeszcze tam będzie bardziej kotłować.
Mhm, mhm.
Ale do czego? Ale ja chcę temperaturę utrzymać tego żaru. Ale nie ziemniaków, ja nie piekę nic w tej folii. Czy ja piekę coś w tej folii, a żarem wszystko zasypałem.
Ona tylko trzyma temperaturę.
Tak?
Ale w samej folii faktycznie nie warto owijać.
Okej. No, widzi pani, tutaj jest stricte tak, że nie jest używana. Jest używana do temperatury. Ona fajnie będzie to izolowała wszystko. Dokładnie, dokładnie. No ale chodzi o to, żeby tam temperatura cały czas jakaś była.
No.
Tam jest.
A patrz, jak fajnie ta skórka schodzi, że nie...
Tam jest. No bo to jest młoda cebula.
No właśnie, że nie trzeba...
To jest wszystko.
Będzie ją trochę...
Mamy ekologiczne, wszystko ekologiczne będzie.
Ona z ziemi, która jest ekologiczna.
Na dodatek, tak, tak, tak. Może marchewkę sobie też obierzemy. Ten kalafior też obierzemy. I sobie damy to do liści kapusty, które sobie zwiniemy po prostu i będziemy w tym sobie piec.
I te marchewki trzeba sobie wystrugać.
Proszę? Nie, nie trzeba ich, tylko umyć.
A stokrotki są też. Stokrotki jadalne?
To nie są stokrotki, tylko to jest rumianek.
To jest rumianek?
Tak.
Aha.
Tak. Ale prawie jak stokrotki. Pomyjemy to wszystko. Jak już wsadzimy w te liście, potem z tych liści wyciągniemy.
Obieramy, wrzucamy do wody.
No tak, no przyda się umyć, nie?
Klasycznie. W sumie tak.
No zaraz to do ogniska wrzucę takie umyte, także luz.
Starczy tych marchewek, czy to...
Proszę, możemy, tutaj jest nas sporo dosyć, każdy tutaj w pewnym momencie każdy przyjdzie spróbować zapewne. Chociaż ja też do pomocy zapraszam.
Można położyć.
To na kompost.
Proszę?
Na kompost.
Kurczę, to też się może przydać.
No, a
Może to, proszę to rozciąć, ściągnąć, zobaczymy, zawiniemy sobie w tym.
ja z tego robię rosół. Z tej natki.
Mhm. A my sobie zrobimy z tego...
Z marchewki, tak.
No się wyrzuca, podobno to jest na soki, dobra.
Tak?
Proszę, tak, tak, to można i pesto zrobić, można bardzo wiele rzeczy zrobić.
Nie na soki, normalnie gotuję, robię. A też, aha, bardzo możliwe. No. Ja z tego robię rosół, do tego różne warzywa i są i kolor, i zapach, i smak jest kapitalny.
No tak. Proszę? Tak, do kiszenia też się nadaje, jak najbardziej. Ale my sobie to umyjemy, trochę nawilżymy nawet bardziej. I sobie położymy w liście, nie? I zwiniemy to też, nie? I położymy sobie na ogniu. Będzie się wszystko dusiło nam w jakiś sposób. Ale tu też mamy.
A co z czosnkiem?
Czosnek też sobie dodamy, ale go...
Ale czy obierać go, czy tak w główce?
No ale po co obierać? No kurczę, no w główce, tylko go przekroimy na pół.
Aha.
Ogólnie.
To jest takie delikatna ta skórka.
Będzie prościej. Wszystko będzie o wiele prostsze. I mniej więcej tak będziemy sobie przygotowywać różne rzeczy. Po prostu kłaść,
Aha.
kłaść, przykryjemy i będziemy kłaść tutaj na tamten ogień, na to. Ja sobie zaraz przysypię tutaj parę drewien, położę to na liściach i będziemy to sobie trzymać. To się będzie dusiło. Potem sobie będziemy wyciągać, kłaść na stół po kolei. Te cukinie można pokroić będzie też.
Aha, ale jak?
Normalnie grube kawałki w krążki można pokroić, także gdzie można dawać.
Trzeba by to się umyć, tak.
Można umyć. Tak samo tą kapustę też będzie można wziąć. Przekroimy ją sobie na pół, zrobimy sobie kapustę, będziemy sobie w całości też praktycznie piec.
A te liście poobrywać?
Te liście, nie, na razie ją po prostu umyć. Umyć. Zobaczymy, co zrobimy z tymi liśćmi jeszcze. Jak dokładnie. Teraz to jeszcze by się przydało podoprawiać troszeczkę, choćby samą cebulę. Dodamy trochę tłuszczu. Tutaj sobie będziemy dusić, piec.
Puste tam.
Kapusta, a w środku jest cebula.
A cebula i...
Tak.
Ale taka
Proszę?
nie okrągła kapusta.
To tak. Coś takiego, ale to całość jeszcze nam pójdzie delikatnie w folię.
Masz pokroić?
Śmiało, mogą być grube plastry. Nie ma co się bać.
Taki może być? Może.
Mogą być trochę cieńsze.
Trochę cieńsze.
Takie coś, tak.
Aha, dobra.
Będą tutaj chcieli. Coś takiego.
Aha.
Śmiało.
Dobra, dobra.
Tylko palców sobie nie uciąć.
No.
Super. Wszystko piękne.
Tutaj może ten ściągnij ten, nie? Tak?
Ja możemy go zjeść.
Będzie pieczony.
Będzie pieczony ogonek.
No. Pieczony ogonek, czemu nie?
Proszę?
Jarzyny.
A na tym jeżynek.
Co będzie?
Nie, myślałam, że na tym będzie ryba, bo tak zrozumiałam, że taka.
Będzie ryba, jak najbardziej. W kapuście zrobię też rybę.
Pieczona wronek.
Będę robił pstrągi. Będą, będą.
Coś takiego.
Proszę?
Patrzcie Państwo, co tu się szykuje.
Kurczę, no zwykłe rzeczy.
Uczta Baltazara.
Mamy też świetną szałwię, choćby.
Tu jest kapusta umyta.
Okej.
Ale pachnie.
Tak, tutaj mamy szałwię. Także sobie zrobimy z szałwią tą cukinię.
Proszę bardzo. A te marchewki też do mycia, nie?
Tak.
No właśnie.
I to wszystko bez soli?
Nie, nie, daję sól. Sól, pieprz daję, normalnie, to już... Ja wiem, że kiedyś może nie było, ale teraz to będzie zbyt jałowe, także
Tak, tak, musi być lekki smaczek. Super.
stricte najważniejsze.
Ta marchewkowa naś to co robi? Zieloną masę, tak, do pieczenia?
Będzie mi też chroniło to delikatnie, ona jest wilgotna, ale też odda smak swój, bo my to wyrzucamy zazwyczaj, a z tego można zrobić i pesto, można zrobić sałatkę jakąś ciekawą, można cieniutko, oczywiście, przecież ona jest jadalna.
Nawet chyba smakowo też
No tak, dokładnie, możemy zmiksować i z tego koktajl wypić sobie choćby. No ale wyrzucamy, średnio każdy wyrzuca, no ale to są naturalne rzeczy przecież, to tutaj nie ma co nawet dyskutować. Wszystko, co jest na tym stole, jest do jedzenia, no oprócz garnków. Nie? <laughs> Oczywiście.
Wężu to czemu nie? No można by
Tak.
No nie, ale takie właśnie wyrzucanie choćby takich rzeczy, to też się zje.
No.
To jest bez żadnego problemu. Więc to sobie tak jednak damy. Tak? To delikatnie tylko w folię całość ochronimy. Te liście jakby były z takiej większej kapusty, tej jesiennej, to można sobie spokojnie zawinąć wszystko. Ale ta jest jeszcze mała kapusta, także młoda.
W piekarniku tego nie można zrobić.
Można, a dlaczego nie?
No właśnie. No.
Wszystko można zrobić.
Jak ktoś nie ma na przykład, nie?
Ale czego nie ma?
No, zrobienia ogniska, powiedzmy, nie?
Zobaczcie, folia aluminiowa też ma dwa kolory, taki i taki. Dlaczego?
Jedna grzeje, druga.
No, drugi tak, dokładnie, dokładnie. Proszę? No matowy na zewnątrz. Mat jest na zewnątrz.
Utrzymuje ciepło.
Tak, i coś takiego sobie położymy. Proszę, da się, jeżeli bym miał większe liście. Jak mi da pani większe liście, to ja to zrobię. Ok? To ja panią wyślę do ogródka, pani szuka, a ja sobie tutaj poradzę. Ok? Albo na jesień zapraszam, to zrobimy w normalnych liściach.
Coś takiego. I to się nam będzie dusiło, dusiło, dusiło. Jak ktoś chce, zapraszam do kompozycji też, także śmiało. Bo widzicie, mamy same malutkie listki, nie? Idą pstrągi, zaraz pstrągi też wrzucimy. Nie, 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 one są wyczyszczone. One są, jest ich dosyć sporo. Okej, zarobiście. Po czym poznać, że ryba jest świeża?
Oczka musi mieć.
Oczy, co jeszcze?
I skrzela.
Przy skrzele.
Co jeszcze?
Blade.
Musi się błyszczeć, nie być matowa.
A skrzela jakie?
Czerwone.
Czerwone.
Mocno, mocne, coś takiego. Jeżeli są już przebarwienia, znaczy, że ryba trochę leży. Przede wszystkim oczy, skrzela, dotyk też i zapach. Jeżeli ryba wali rybą, znaczy, że już nie jest rybą. Znaczy, że zaczyna się psuć, szczerze mówiąc, nie?
Jak się zapada palec, Nie bardzo.
Bo tutaj jeszcze tu czuć świeżość, dosłownie strumień nawet czuć, można powiedzieć. A jeżeli ona by poleżała parę dni, to jest naprawdę katastrofa wtedy, nie?
Różowe skrzela ma, nie?
Tak. Bardzo różowa, ale najpierw ta cukinia jeszcze. Sobie najpierw warzywa, a potem pozwijamy pojedynczo te pstrągi. Pojedynczo nawet malutkie kawałeczki pozwijamy sobie w liście i będziemy sobie kłaść gdzieś tutaj. Zrobimy jakiś mały ruszcik i będziemy je sobie tam dusić, nie?
Ale one mają środki jeszcze, czy już nie?
Proszę?
Nie.
Nie.
Środki nie ma.
Nie, są wypatroszone. Chce pani popatroszyć?
Nie, nie, bardzo dziękuję, nie.
Załatwimy. Możemy pofiletować. Mogę też pokazać, jak filetować ryby. Nie widzę problemu. Też.
Ale to zawsze można.
Ale nie, nie, nie. To pani zrobi, ja powiem jak. Może w tym kierunku, bo ja potrafię, a pani?
Tak. Ja nie.
No to tym bardziej.
Nie mamy żadnego nabożeństwa, tak powiem.
To ja jedną pokażę i tyle. Że tak powiem, w trzech ruchach zrobimy wszystko i tyle.
A gdzie one były łowione?
Tutaj gdzieś w gospodarstwie, tam do naszego magicznego właściciela się zapytać, on je dzisiaj przywiózł.
On wszystko wie.
Nie, on je przywiózł po prostu. Ja mu powiedziałem, że ma załatwić pstrągi.
Szałwia, oregano.
Szałwia, rumianek, oregano.
Tak, aha.
O. Nie ma pomocników.
Wszystko sam. I sam musi wszystko robić, no. Tak.
Malutkie, malutkie te liście.
Malutkie?
Malutkie, wszystkie malutkie. No niestety, no takie są jeszcze teraz.
No to takie małe porcje będą, nie?
Takie mniejsze porcje, dokładnie.
Trzy porcje, no już. I to co, sól, pieprz, tak?
Tak, sól, pieprz sobie damy. Do tego damy, mamy jeszcze szczypior, także...
Czy ja mogę soli?
Tak, śmiało, śmiało, śmiało.
A to jest taka trucizna, taka zwykła sól?
Zwykła sól.
Nie, nie może być jakaś lepsza? Kamienna?
Ale to jest kamienna sól.
To jest kamienna?
No.
A, to dobrze. A, tak, w porządku, w porządku.
<laughs> Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs>
Starczy, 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 starczy.
A ostro będzie.
Będzie pikantnie. Jeszcze plus do tego sobie damy szczypiorek.
Pikantnie, tak. Tak.
Zawiniemy.
A to trzeba czymś zawijać, jakimś...
Tak, tak, tak. Ja zawijam to jeszcze w tą folię.
Aha.
Gdybym miał stare liście kapusty, duże, to bez problemu, ale to są małe.
Tak. I to jakimiś wykałaczkami pospinać, nie?
Tak, tak, tak. No te są za małe niestety, także
No, no. No dobra.
to są wiosenne. Jeszcze młoda kapusta jest za mała.
Tak.
A jeszcze jak jest gospodarstwa eko, to niczym nie pryskana.
No.
I sobie tu położymy.
A co z tymi cebulkami?
Proszę.
Te cebulki wyciągnąć.
Będziemy sobie dodawać. Spokojnie, mamy trochę godzin, także na luzie. Na pełnym luzie. Czemu? Zbierają dziewczyny?
Może te czuprynki im poobrywać?
Nie, nie trzeba.
Nie?
Nie, nie trzeba. Nie trzeba.
Woda jest tam.
Pstrągi, mamy całą masę pstrągów. Ale czad.
Nie? Tak, a to x lat temu to wszyscy narzekali, że są robaczywe te czereśnie na przykład, nie? No to już nam zrobili, że bez robaków są.
Zobaczymy, czy nam to pyknie w trzech liściach. Tu sobie postaramy zrobić się pstrąga.
Mhm.
Ale go jak zrobimy?
Do środka, nie? Troszkę mu to powkładać. A może mu do środka coś powkładać jeszcze?
Spokojnie. Nic już tutaj nie będziemy dawać. Ja sobie tak dam i chcę go położyć na żar.
To jest tylko moje inwencji.
W ten sposób sobie go położymy tu blisko. Dobra, kto chce pozwijać sobie pstrągi? Pozwijać, podawać. Kto chce jeść pstrąga, zapytam. No okej, to ja zapraszam.
No właśnie.
To ja zapraszam. Śmiało. Z tej strony. O, macie owoce?
Mamy, ale jeszcze zbierają porzeczki.
Dobrze. Co, pstrąga? Zobacz, ja pstrąga biorę na trzy części, kroję, kładę go na liściach kapusty z masłem razem i kładę go praktycznie na żarze. I on się sam robi. Tu nie ma grilla, nie ma garnków, nie ma nic.
Jechała z tatą na ryby, teraz to się przyda.
No przepraszam.
A co tutaj takiego jest?
Tu są jeszcze pstrągi.
Nie, chodzi mi o tą w miseczce.
To są owoce. Julka z MasterChefa przygotowała. Także proszę tutaj. Tak, możesz, Maju.
A gdzie to jest?
Tutaj jest. Ja już ci tutaj nałożę. Tutaj będą pstrągi sobie leżały i warzywa zaraz wyrzucę.
Czar. Ja je przeniosę tutaj.
Jeszcze jeden potrzebuję, bo dla babci.
Tak, tutaj leżą. O, już praktycznie wyjedzone. Tyle zostało. Ja cię kręcę.